Siema, jestem birut, to kolejny odcinek na moim kanale, no i jest to oczywiście odcinek z kariery Bournemouth. No i słuchajcie, mamy aktualnie 15 września, jesteśmy po okienku transferowym, więc tak naprawdę jeżeli chodzi o transfery w tym odcinku, to ich nie ujrzymy, natomiast no, ujrzymy walkę. Ujrzymy walkę o najwyższe cele, bo tego oczywiście oczekuję od mojej drużyny. Skład dobrze wiecie, jak wygląda, więc myślę, że nie muszę wam go tutaj pokazywać. Przed nami mecz z Sunderlandem w Carabao Cup. Nie jest jakieś mega istotne spotkanie, więc tutaj na pewno wyjdziemy rezerwowym składem, no bo nie ukrywajmy, no ten Sunderland, no to powinien być pyknięty nawet naszym drugim garniturem, więc słuchajcie, zagra sobie Krupi, zagra Barcola, zagra Traore, Kluivert, Larsson, Mosquera, tutaj zagra sobie Luis, tu zagra... Ty, my nie kupiliśmy obrońcy? My mamy trzech obrońców tylko... Aha, wiedziałem, że mi kogoś brakuje. Nie kupiliśmy obrońcy czwartego. No to lipa. Lipa, no ale dobra, damy radę bez niego. Chilwell, no i bym kupił też bocznego obrońcę trochę lepszego, mimo wszystko jednego. Słuchajcie, wychodzimy razem składem, nie przedłużamy, szybka symulacja. No i w tym meczu wygrywamy 4-1. Chilwell z dubletem. No słuchajcie, tego chyba się nikt, ale to nikt nie spodziewał. Natomiast no przechodzimy dalej, no i gramy sobie z Brentford. Jeżeli chodzi o tabelę, to wygląda ona następująco. Pierwsze miejsce ma Fulham, a trzecie miejsce Leicester City. Także no niespodzianki, brakuje tutaj dużych zespołów w czołówce. No ale to jest początek sezonu, tutaj zawsze różne ciekawe rzeczy się po prostu dzieją. W tym meczu zagra sobie Rico Lewis, no i to jest jedyna zmiana, a może jeszcze nie, bo jeszcze sobie Gittens zagra, bo chyba nie grał w poprzednim meczu. No i z Brentford 2-0. Semenyo i Moleiro. Mamy, moi drodzy, 3 punkty, ale tutaj widzę się podziało. Aston Villa, Arsenal 3-3. Ciekawy wynik. No i mamy tą Ligę Europy. To jest niesamowite. Jakim cudem ja zajmując czwarte miejsce gram w Lidze Europy? Niech mi ktoś to wytłumaczy, bo dla mnie to jest po prostu niepojęte, co to jest za błąd w tej grze. Zajmuję czwarte miejsce i gram w Lidze Europy. No jak ja widzę takie coś, to aż się niestety odechciewa grać. Poważnie mówię. No bo co ja mogę powiedzieć więcej, jak ja... No nie wiem, jak to jest. W ogóle widzę, że nowe oprawy graficzne zrobili, bo takiego czegoś nie było jak tutaj po prawej. Takie czerwono-niebieskie, fajnie, bardzo fajnie to wygląda, podoba mi się to. No nie, no przysięgam, no ja... Nie wiem, jak do tego doszło, że my gramy w Lidze Europy. Strasznie, strasznie ten błąd mnie zdenerwował. No i tak nie ukrywam, że aż trochę się odechciało trochę w tą karierę pykać, ale spokojnie, chwilę sobie przerwy zrobiłem i gramy dalej. No i w tym meczu w Lidze Europy wygrywamy 2-1, Bradley Barcola oraz Semenyo z bramkami. No Semenyo fajnie widzę zaczyna strzelać, to mi się podoba, no jest w końcu gwiazdą naszego zespołu. A my gramy z Queen's Park Rangers, ciekawy Beniaminek, dawno, dawno temu Widzieliśmy ich w Premier League, naprawdę spora przerwa, no ale wrócili. Wrócili, słuchajcie, Bradley Barcola zagra sobie w tym meczu zamiast Semenyo. Semenyo sobie odpocznie po prostu. Zagra sobie Javi Guerra, no i tutaj zagra sobie Mosquera. Malutkie zmiany, ale myślę, że z Queen's Park powinniśmy sobie poradzić. No i radzimy sobie, ale musiał wejść Semenyo i nam pomóc. I strzela gola Semenyo, także znowu daje nam 3 punkty. I czy my przypadkiem nie jesteśmy już na pierwszym miejscu w tabeli? Zaraz sobie to zobaczymy. Natomiast najpierw gramy mecz ze Sportingiem Klub Portugal. No słuchajcie, ta Liga Europy, nie ukrywam, że jest dla nas mniej istotna niż Liga Mistrzów. No bo, znaczy niż Premier League. Ważniejsza jest dla mnie Premier League, bardziej chcę wygrać Ligę Angielską niż tą Ligę Europy. No ale wiadomo, że tutaj też będę się starać. Jeżeli chodzi o skład, no to sobie przyrotujemy pomocą, zagra sobie Kluivert, Semenyo zagra na ataku, a tu sobie zagra Traore, zagra Bynoe Gittens, no i zagra sobie tutaj Larsson. I zobaczmy, jak nam w tym spotkaniu pójdzie ze Sportingiem Lizbona. Przegrywamy 2-1. Ciekawy wynik, patrząc na to, że ten Sporting szału nie robi, jeżeli chodzi o jedenastkę. Kotarski na bramce. Ciekawe, kto to jest. Nie mam pojęcia. To jest chyba Rigen, bo nie znam żadnego Kotarskiego na bramce, bramkarza. Pierwszego miejsca nie mamy, ale brakuje nam zaledwie punkcik do Tottenhamu i do Fulham. Myślałem, że to Fulham punkty straciło, a Fulham ciśnie. No Fulham jest jakąś rewelacją tego sezonu na początku. No słuchajcie, po 7 meczach 17 punktów, teraz znowu wygrali. To jest naprawdę spore zaskoczenie. Ja tą porażką z Sportingiem jakoś mocno się nie przejmuję. No bo bardziej, tak jak mówiłem, zależy mi na Lidze Mistrzów. Nie wiem, czemu Hojlund ma tylko plus 2 sharpnessu, skoro ma 98 skupienia, w sensie plus 2 oceny, skoro... Ty, może ja mam trenerów na... Nie, no trenerów mam dobrych wszędzie, na ataku też. Zresztą Barcola ma normalnie plusy. Dobra, w tym meczu Bynoe Gittens, w tym meczu Rico Lewis, wychodzimy i miażdżymy ten Everton 3-0, 1-1. No nieźle, no nieźle. Javi Guerra wszedł za Hojlunda. Czemu Javi Guerra wchodzi za Hojlunda? Czemu takie coś się dzieje? Ja mam na ławce rezerwowych Kluiverta, mam na ławce rezerwowych, kurde, Barcole i mam Traore, a na atak wchodzi Javi Guerra. A potem ja się dziwię, że ja mecze przegrywam. Jak ten asystent robi takie zmiany, przecież to jest dramat jakiś. Ale dobra, spokojnie, spokojnie. Antek Rzepecki pisze, że... <laughs> Antek Rzepecki, co jest grane? Kim jest Antek Rzepecki? Kim jest Antek Rzepecki? Niesamowite. Niesamowite. Słuchajcie. Wychodzimy na ten mecz. Jaką jedenastką? Zastanawiam się. Nie, nic nie zmieniam. Wychodzimy w ten sposób. Na Elland Road z Leeds przegrywamy. Co tu się zaczyna dziać? Moi drodzy, co tu się zaczyna dziać? Wy mi to wytłumaczcie. W którym miejscu popełniliśmy błąd, że nagle zaczęliśmy przegrywać? Ale dobrze, no jakby w końcu trzeba się odblokować i mam nadzieję, że to odblokowanie się przyjdzie w tym meczu z Sepsi Osk. A więc gramy z Rumunami.
Myślę, że tutaj warto byłoby też zobaczyć tych trenerów. No nie, no nie mamy żadnego wolnego miejsca. I generalnie to tak jak sobie spojrzymy, to ten atak wygląda dobrze, więc nie wiem, czemu Holland miał taki niski, niski plusik. No nie, no atak wygląda dobrze. Wygląda dobrze. To nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie chciałbym sobie zobaczyć, jak wyglądają statystyki naszych zawodników. Joan Garcia gra najgorszy sezon w swojej karierze u nas. To jest ciekawe. No ciekawe. Ktoś w ogóle mówił, że on jest niski. No, nie jest może gigantyczny, ale no niski to jest za dużo powiedziane. No Ben Chilwell zagrał 3 mecze, więc tutaj nie będziemy go oceniać. No w sensie tych meczów towarzyskich nie liczę. Davis średnio. Simakan dobrze. Diomande fatalnie. Okej. Livramento tak jak Davis. Gravenberch. Czemu Larson nie wchodzi z ławki? To mnie w ogóle też dziwi i denerwuje. Rico Lewis dramat. Kurde. Czyli musi grać Guerra, Larson i Gravenberch, na to wychodzi. Bo Moleiro też radzi sobie średnio. A może więcej Kluivert. No ale on głównie liczby robił w lidze tych meczach towarzyskich. No ale Rico Lewis fatalnie, to jest kolejny fatalny sezon Rico Lewisa. Barcola dobrze, Gittens też robi liczby. Semenyo fajnie, Højlund fajnie. Słabiutko ten Moleiro i słabiutko Rico Lewis. To musimy zapamiętać, że Rico Lewis i Moleiro w tym sezonie zaczęli bardzo średnio, więc no oni przeciwko temu wybitnemu przeciwnikowi nie zagrają i myślę, że nawet jakby zagrali, to by to niewiele zmieniło. A więc słuchajcie, wychodzimy sobie w ten sposób, że zagra Kluivert, zagra sobie tutaj, no bo mało gra, zagra Larson i zagra nie zagra Diomande, który gra średnio. Tak sobie wychodzimy. No i zobaczmy, co nam ten mecz przyniesie. I z tymi Rumunami remisujemy. Niesamowite. Niesamowita jest ta gra. Słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzach, czy tylko u mnie to tak wygląda, czy każdy z Was ma takie randomowe wyniki w symulacjach. Bo ja przyznam szczerze, że jak gram prywatnie, to dużo spotkań gram po prostu mecze. I to też nie jest tak, że gram sobie na niskim poziomie i pokonuję każdego. Ja gram na Ultimate i nie miażdżę każdego. Nie miażdżę każdego, więc nie wiem, czy to u mnie tylko jest tak, że ja w tych symulacjach nie potrafię grać, czy tak jest u każdego. Dajcie znać. Jak jest na przykład tu takiego Kozy u Nexioma, bo ja przyznam szczerze, że nie oglądam ich kariery, ale jestem bardzo ciekaw, jak to u nich wygląda, bo ja notorycznie tracę punkty we wszystkich karierach w tej FIFA, w tej FC, w tej edycji.
A nagle wygrywam 4-0 z United. Dajcie znać, jak to jest o innych, bo naprawdę jestem ciekaw. I chcę poznać waszą opinię, bo przyznam szczerze, że nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, ale wiem, że u mnie to wygląda no fatalnie, zresztą wy też to widzicie, że te punkty wielokrotnie tracimy. Słuchajcie, gramy sobie teraz z Sheffield United. W meczu Carabao Cup, także tutaj wyjdziemy sobie rezerwowym składem, no tak jak mówiłem, nie zależy mi na tym pucharze, więc tutaj wychodzimy rezerwami. Larson, Guerra, tutaj Mosquera sobie zagra, Araujo, Poulsen i Chilwell. No i z Sheffield, chyba zespołem z Championship, odpadamy po karnych, ale to jest Carabao Cup. Jakoś mocno mnie to nie interesuje i nie boli mnie to, że przegrywamy, bo tak jak mówiłem, no mam to troszkę gdzieś, te Carabao Cup. Mamy jakiś zarząd tutaj, przełożone spotkanie, informacja od zarządu, dobrze. Jeżeli chodzi o naszą taktykę, to jakby wiadomo, że ona nie ma różnicy, ale no plus, jak widzicie tutaj prawie, że każdy ma. Większość zawodników ma sporo tych plusów pasujących do taktyki. Są wypoczęci, mamy trenerów, mamy głęboką kadrę, overallowo świetną i mamy kłopoty jednocześnie. To teraz jak sobie spojrzymy na nasze kłopoty, to się okazuje, że my, mimo tego, że no mamy średnią punktów na mecz poniżej 2, to i tak jesteśmy na trzecim miejscu w tabeli. Także nagle się okazuje, że to gdzieś tak po prostu, nie wiem, po prostu tak jest ta gra skonstruowana, że dużo punktów się traci. Zagra Barcola, zagra sobie Kluivert, Gravenberch i Guerra i Mosquera. I to jest generalnie aktualnie, patrząc na średnią ocen, to jest nasz chyba najlepszy skład. No może ten Gittens z Barcolą mógłby się, to już takie małe różnice i Larson, nie? Ale generalnie to wymieniamy tych najgorszych. No i z City przegrywamy. No nie ma tu zasady. Naprawdę nie ma tu zasady. Ostatnio wygraliśmy z United, nie zmieniając składu. No to zróbmy tak, wyjdźmy sobie przez dwa mecze składem, którego nie zmieniłem na mecz z United, bo tam chyba wyszliśmy takim, jaki mam podstawowo ustawiony, więc sobie na najbliższe dwa mecze takim składem wyjdźmy i jak się okaże, że wygramy oba mecze, to tak zostaniemy. Wygrywamy pierwszy mecz i Bradley Barcola strzela dublet. Strzela dublet i to nam troszkę uspokaja sytuację w Lidze Europy. Natomiast no, w lidze angielskiej spadłem na szóste miejsce, Leeds jest trzecie. Niesamowite. Niesamowite. Gramy, moi drodzy, z Brighton, a City rozwala QPR 5-0 na wyjeździe. A więc tak jak mówiłem, składu nie zmieniamy. Brighton wygląda dobrze, no ale no jakby oni mają takie talenty, że że naprawdę nie ma się co dziwić. A kilka transferów dużych też widzę. Miguel Gutierrez i Kerkez na ławce. Ciekawe. Naprawdę ciekawe. Słuchajcie, przechodzimy sobie do tego meczu. Bez zmian, tak jak powiedziałem, bez zmian, nie zmieniam. No i remisujemy. Mam wrażenie, że co bym nie wystawił, to i tak tutaj koło fortuny nie będzie nam sprzyjać. Szóste miejsce w Premier League. Jeżeli chodzi o pierwsze miejsce, no to tracimy <laughs> już na tym etapie sezonu 9 punktów. Tottenham gra jakiś sezon życia. Jestem ciekaw, jak wygląda ich skład, bo szczerze mówiąc nie kojarzę, żeby był on jakiś wybitny, więc zobaczmy sobie, jak to wygląda. Liga Premier League i Tottenham Hotspur. Jak wygląda Tottenham? Endrick na ataku. No to jest dobry zawodnik, dobrze o tym wiemy. Ten Min Jae Park to jest Rigensona i też na pewno wygląda dobrze. Pomoc, no Diao tutaj, Assane Diao jest kozakiem. Diaz na ławce, Kulusevski, Kimmich, Solomon. Pomoc wygląda średnio, środek pomocy. Tak naprawdę Bentancur, Bissouma i Devine to nie są jacyś kozacy, nie mają ani jednego. No Kimmich chyba wiekowo ten overall już mu spadł mocno. Na obronie Christensen, Hincapie, Lenormand, Klostermann, na bokach Ruggeri, Spence, Hatto w podstawie pewnie, no i Dragusin na środku. Też bez strzału, wyglądamy lepiej moim zdaniem w obronie. No i na bramce jest Kozak, no Diogo Costa, no tutaj nie będę go podważać, on jest kozakiem akurat, ale generalnie to no mają dużo słabych punktów, więc liczę na to, że te słabe punkty sprawią, że oni się w końcu odbiją i po prostu no spadną w tej tabeli. Co to jest za zespół City Glasgow? A, to jest damski, dobra, no zawsze mi to myli, widzicie, zawsze mnie to myli. Myślałem, że nie znam jakiegoś zespołu w piłce nożnej w FC, a się okazuje, że to jest zespół z damskiej piłki nożnej. Bardzo mnie to denerwuje, że to się wyświetla tutaj, bo to strasznie jest mylące. Słuchajcie, jeżeli EA bawi się w koło fortuny, to patrzcie, co ja zrobię teraz. Klikam randomowe pozycje i pierwszego zawodnika, patrzcie. I zobaczymy, co się stanie. Randomowe rzeczy zrobiłem. Randomowe rzeczy totalnie. Dobra, chyba... Nie, dobra. Tego Krupiego to se... No dobra, już nie róbmy takiej... Ale Rico Lewis dawno nie grał, więc mam nadzieję, że będzie zmobilizowany, żeby wygrać. Larson niech zagra. No i Diomande niech zagra, nie? Ale kurde... Zobaczmy. Takiej pomocy dawno nie było. No i taka pomoc daje nam zwycięstwo. Larson, Lewis i Moleiro. Tylko że jak spojrzymy w oceny, to No Larsson i Moleiro dobrze, no to <laughs> nie wiem. Czy powinienem wyciągać z tego wnioski i wyjść tak jeszcze raz? Jeżeli chodzi o Ligę Europy, mamy 9. miejsce, więc tutaj naprawdę no jest spora szansa, że będziemy w top 8. I tutaj myślę, że w to akurat możemy wierzyć i tak faktycznie może się wydarzyć. Gramy teraz sobie z Pałokiem. Czy tutaj mamy jeszcze kilku Polaków? Bo tutaj przecież Wieteska gra, między innymi Świderski chyba przecież też. Chyba że grał kiedyś, teraz nie pamiętam. Natomiast no Wieteska na pewno. Dobrze, no to wyjdźmy sobie taką samą pomocą. Rico Lewis, Larsson i Moleiro i zobaczymy, jak to wyjdzie. Zagra sobie też Traore, zagra sobie też Gittens, no i zagra sobie Mosquera. No i z Pałokiem u siebie. Z Pałokiem zobaczmy. 5-0. Semenyo z dublecikiem. No ładnie, ładnie, no ale tutaj wnioski wyciągać po meczu z tak fatalnym przeciwnikiem, no to wiecie, to też nie jest jakieś takie nie wiadomo jak znaczące. Mecz z Pałokiem. Ale ważne jest to, że wygrywamy. Newcastle United ma 17 miejsce w tabeli. Jestem bardzo, bardzo ciekaw raportu ich składu, bo mam wrażenie, no, że tutaj mogli się rozsypać, bo tak niskie miejsce to jest szok. I oni się nie rozsypali. Po prostu koło fortuny EA tak wylosowało, że radzą sobie fatalnie, no ale patrząc na średnią ocenę ich składu, no to to jest zespół na top 6. No ale dobrze. Musimy wykorzystać ich słabość. Skoro oni radzą sobie tak słabo, no to my wychodzimy znowu naszą zabójczą pomocą. Larsson, Rico Lewis, Moleiro, bo to dwa mecze z rzędu wyszło. Może to jest jakaś zasada, którą musieliśmy znaleźć? Może tak, kto wie. Bo dwóch z tych trzech zawodników strzeliło właśnie gola. Więc mam nadzieję, że to tak się utrzyma. Czwarte miejsce, tracimy już tylko 6 punktów do Tottenhamu i powoli, powoli ich doganiamy. Oczywiście widzę też, że City się obudziło, więc no nie będzie łatwo, ale mam nadzieję, że zaczniemy tutaj w końcu się bić o to pierwsze miejsce. Więc co? No wychodzimy tak samo. Rico Lewis, Larsson, Moleiro. Skoro to wychodzi, no to tak, gramy jeszcze raz. Zagra sobie w tym meczu też Gittens. Semenyo nie raz grał na środku ataku, nawet cały sezon grał na tej pozycji, poradził sobie znakomicie, więc tutaj nie wątpię w to, że on da radę, jakby ktoś miał wątpliwości, czemu tam na niego stawiam. No i na Selhurst Park wygrywamy. Rico Lewis, Barcola. Czwarty chyba mecz z rzędu z taką pomocą wygrywamy. To jest znak. To jest znak, że tak powinniśmy grać. Cały czas tracimy 6 punktów do Spurs i teraz z nimi zagramy. Jestem ciekaw, jaką jedenastką oni będą wychodzić. Analiza pokazuje, że, tak jak mówiłem, pomoc jest słaba. Atak jest dobry, obrona jest Gorsza niż atak, lepsza niż pomoc. No jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać, ale wydaje mi się, że powinno to wyglądać dobrze, patrząc na to, że nasza pomoc odżyła, a ich pomoc radzi sobie średnio. Także wychodzimy sobie na ten mecz takim oto zestawieniem i mam nadzieję, że to nas zaprowadzi no w dobre miejsce. Zobaczmy, u siebie na Vitality Stadium remis 2-2. To nie jest zły wynik, myślę, że nie możemy tutaj być rozczarowani. Larsson, Rico Lewis zagrali słabo. No ale ten streak, ta passa zwycięstw była naprawdę ciesząca. Gramy teraz z Fiorentiną i ten mecz będzie bardzo, bardzo ważny, bo to jest bodajże szósty mecz w rozgrywkach Ligi Europy. Tak jest, więc zostały 3 mecze. No i fajnie byłoby tutaj te 3 mecze, no chociaż dwa z nich wygrać. Chociaż dwa mecze wygrać, ale spokojnie, no wystawimy sobie tutaj zawodników, którzy po prostu dawno, dawno nie grali. Gravenberch i Guerra i Kluivert, no trochę zostali zaniedbani. Tutaj o atak, jeżeli chodzi o atak, zagramy tak. Zagra sobie Mosquera i zagra sobie Araujo. Więc leciutkie zmiany są. No i zobaczmy, z Fiorentiną na wyjeździe przegrywamy niestety, no liczyłem tutaj na remis, przyznam szczerze. Fatalny mecz Mosquery, Gravenberch dramat. No lipa. Lille 5-0 z Ajaxem. Co jest grane? Co to jest za wynik? Słuchajcie, nie poddajemy się. Mamy 6 punktów do straty do Tottenhamu, także oni też musieli tutaj po drodze gdzieś wtopić z tego co myślę, chyba że teraz nadrobili. No nie. Jeżeli wygramy, to będzie 6 punktów straty. No więc problem jest taki tylko, że gramy z Liverpoolem, ale ten Liverpool no jest do pokonania, słuchajcie, jest do pokonania, chociaż ta ławka rezerwowych też tutaj pokazuje, że po prostu da się ten skład ułożyć lepiej, ale i tak Liverpool na papierze przynajmniej wygląda gorzej niż my. Wracamy do naszej zabójczej pomocy, która wygrała wszystko poza jednym meczem, więc mam nadzieję, że teraz też wygramy. No i zobaczmy, na Anfield 2-0. Moleiro i Barcola. Bardzo, bardzo ważne 3 punkty. Właściwie mecz o 6 punktów. No i go wygrywamy. No i to jest, słuchajcie, niesamowicie istotne. Trzecie miejsce w tabeli. Liczymy na wpadkę Tottenhamu. Liczymy, że my te mecze będziemy wygrywać. No i że zwyczajnie w świecie skończymy na tym pierwszym miejscu. To jest naprawdę, naprawdę dla mnie bardzo ważne, żeby tą ligę angielską w tym sezonie wygrać. Rico Lewis i Larsson. Słuchajcie, oni w takiej konfiguracji wszystkie mecze wygrali, tylko jeden zremisowali. To naprawdę świadczy o tej drużynie dobrze. Bynoe Gittens, bo tutaj musi być rotacja, żeby każdy z nich grał. Kluivert jest już bardzo, bardzo niezadowolony, ale to zaczęło wychodzić Kluivert, gdy gramy taką pomocą. Przepraszam cię najmocniej. Zobaczmy. Przegrywamy z Aston Villą.
Tego się nie spodziewałem. Lewis Cook, nasz były kapitan, gra w podstawowym składzie w tym zespole i strzela nam dublet. Przez to przegrywamy mecz. O tego to ja się nie spodziewałem totalnie. Naprawdę. Piąte miejsce w tabeli, ale tracimy tylko punkt do miejsca drugiego. Spurs ma zaległy mecz i mam nadzieję, że ten zaległy mecz przegrają. Leicester City, które zaczęło genialnie. Pierwsze tam chyba 7 spotkań było w top 5, a aktualnie są na 18 miejscu w tabeli, więc ostatnia passa tej drużyny na pewno nie jest dobra. Chociaż w sumie dwa remisy, dwie porażki, zwycięstwo. Także chyba było jeszcze gorzej przez chwilę. No my w tym meczu zagramy sobie z Kluivertem na ofensywnej pomocy, żeby go trochę rozchmurzyć. Gravenberch i Guerra zagrają. I tyle. No i z Leicester 1-1. Remis. Czy ja rotuję, czy ja nie rotuję? Jedni powiedzą, że za mało rotuję, drudzy powiedzą, że za dużo rotuję. A finalnie, czy ja rotuję, czy nie, to wychodzi na to samo. Spurs swój mecz wygrywa. Tracimy już do nich 9 punktów. <clears throat> No i jest lipa, słuchajcie, jest lipa. Przed nami okienko transferowe. Ja naprawdę nie wiem, co my powinniśmy zmienić. Naprawdę. Bo tutaj ewidentnie po prostu kolektywnie to nie wygląda jakoś tak wybitnie. No wiadomo, że jesteśmy w top 4 cały czas i teoretycznie powinniśmy być zadowoleni, ale my chcemy więcej, my chcemy być mistrzami kraju. A do tego jest jeszcze daleko. Kolejny remis. Nie rotowałem, moi drodzy, a remisuję. Rotowałem, remisuję. Wyszedłem taką pomocą, remisuję. Wyszedłem inną, też tracę punkty. No widzicie. Ciężko tutaj znaleźć zasady na tą grę. Mamy ofertę za Kluiverta i wydaje mi się, że tą ofertę musimy przyjąć. Bo on jest niezadowolony po prostu. Justin Kluivert chce grać i ja to szanuję. Szanuję go za tą ambicję, więc dam mu odejść. I zastanawiam się, kim mogę wzmocnić ten skład. W jaki sposób mogę sprawić, żeby ten zespół po prostu zaczął wygrywać. Kogo mogę kupić, abyśmy w końcu odnosili do sukcesy. Połowa w ogóle zawodników jest nieprzeskautowana, nie wiem czemu. Przecież to są gwiazdy światowego formatu, a ja nie znam ich overalli. Gdzie gra na przykład taki Pedri albo Jude Bellingham? To jest ostatni sezon tej kariery prawdopodobnie. Zróbmy jakiś hitowy transfer. Pedri PSG, no to trochę odpada. A Jude Bellingham? Gdzie gra Jude Bellingham? Chelsea. Ty, gdybyśmy my zrobili taki transfer Jude'a Bellinghama, tak dla jaj, już i tak o nic nie gramy, czy to jest realne, czy nie, widzowie? Jeden ciul. Ale Jude Bellingham gra w Chelsea, które ma 8. miejsce w tabeli. Czy Chelsea ma Ligę Mistrzów?
Czy Chelsea ma Ligę Mistrzów? Chelsea nie ma Ligi Mistrzów. Czy Chelsea ma Ligę Europy? Bo ja nie pamiętam, gdzie oni skończyli poprzedni sezon. Czyli Jude Bellingham gra w zespole, który jest poniżej nas w tabeli. Jude Bellingham gra w zespole, który w poprzednim sezonie zajął miejsce, które daje Ligę Konferencji. Zawodnik 94 overalla gra w Lidze Konferencji. Oj, mi się wydaje, że z Jobe'em Bellinghamem nam nie wyszło, ale chyba pójdziemy po Juda. Ale czy tak będzie? Tego dowiecie się w kolejnym odcinku. Siemano.